W Zespole Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Sandomierzu odbyła się niecodzienna lekcja nauki jazdy. Warsztaty, w których udział wzięli uczniowie, nauczyciele, pracownicy oraz osoby spoza szkoły, poprowadzone zostały w ramach programu Taktyki Bezpiecznej Jazdy Symultakt, realizowanego przez Fundację Europejskie Centrum Inicjatyw w Naukach Sądowych. Zajęcia pokazały, że trzeba wykorzystywać symulatory taktyki bezpiecznej jazdy i inne zdobycze nauki dla bezpieczeństwa ruchu drogowego.
Kiedy kursant uczy się w tak zwanej hybrydzie, czyli część zajęć odbywa w tradycyjny sposób, czyli w pojeździe tradycyjnym osobowym, a część na symulatorach, wtedy ta grupa młodych kierowców, a jak wiadomo wśród młodych kierowców najwięcej jest wypadków czy zdarzeń drogowych, ta grupa, która szkoli się w tak zwanej hybrydzie, ma tych wypadków znacząco mniej. I to są badania, które potwierdzone są statystykami, czy też badaniami naukowymi prowadzonymi przez uniwersytety. W związku z tym my wychodzimy z założenia, że trzeba promować zdobycze współczesnej nauki. To już nie te czasy, gdzie dzieci uczy się za pomocą chodzik, samochodzik, czy jakieś takie organizowane, powiedzmy, miasteczka ruchu drogowego, gdzie tak naprawdę one mają niewiele wspólnego z rzeczywistością. Dzisiaj młodzież, tak, dla młodzieży atrakcyjne narzędzia to jest ekran, to są dynamika jazdy i te wszystkie związane z tym odczucia. A jeżeli to jest wykorzystywane w szczytnym celu, no nie tylko do gier, gdzie to chodzi tak naprawdę o podbijanie emocji, ale po to, żeby uczyć dzieci, jak wyglądają sytuacje drogowe, jak taktycznie ustawiać się w ruchu drogowym, jak taktycznie zwracać uwagę na to, kiedy może nastąpić sytuacja krytyczna, no to to jest ten cel.
W części praktycznej zajęć wykorzystywany był nie tylko symulator.
W części praktycznej mamy też przewidziane takie zajęcia na przykład z alkogoglami, żeby pokazać młodzieży, jak wygląda świat po użyciu alkoholu i zdolności, czy to percepcji, czy w ogóle orientacji. Mamy też takie zajęcia związane na przykład z obsługą samochodu, który się zepsuł, czy takie z trójkątem.
Niecodzienne zajęcia miały pokazać, że zdobycze techniki pozwalają nie tylko na lepsze przygotowanie do kierowania samochodami i traktorami.
Zależy nam na tym, żeby też uświadomić naszym uczniom, jak ważne jest bezpieczeństwo poruszania się na drodze. To nie znaczy, że zrobią prawo jazdy i już nie muszą, przestrzegają nawet przepisów ruchu drogowego, ale nie, w jakim stanie siadają za kierownicą. Widzimy, że coraz więcej mówi się o wypadkach spowodowanych przez kierowców, którzy nadużywają alkoholu lub narkotyków lub innych używek.
Symulacja zdarzeń drogowych ma też podnieść świadomość i zwiększyć poczucie odpowiedzialności u użytkowników pojazdów mechanicznych.
Bo młodzi ludzie może nie zdają sobie sprawy. Często też w jakiś sposób może bagatelizują pewne sytuacje. Patrzą na ludzi dorosłych, którzy też się w ten sposób może zachowują w jakimś środowisku, w towarzystwie. Chodzi nam też o to, żeby byli też Uczyli innych, żeby też zwracali uwagę, jak zachowują się koledzy, żeby stanowili taką zaporę.
Wyjątkowa lekcja to wartość dodana w ofercie Szkoły Rolniczej z Mokoszyna.
To będzie pewien efekt taki dodany, jeśli chodzi o profilaktykę, o wychowanie, o bezpieczeństwo. Także mamy nadzieję, że każda informacja podana w inny sposób niż na lekcji tradycyjnej też przynosi pewne efekty takie dodane.
Zajęcia podobały się uczniom, którzy podkreślali, że mocno oddziaływują na ich wyobraźnię.
No na pewno, bo można lepiej zrozumieć wszystko i jest to taki bardziej ciekawy sposób też przedstawione.
Możemy się dowiedzieć dużo ciekawych rzeczy i tak troszkę wyobrazić sobie różne sytuacje można, jakie możemy spotkać na drodze.
Jerzy Strzyż, STV Info.